Nazywasz się Carl Johnson. Po powrocie do rodzinnego miasta zostajesz od razu zgarnięty przez dwóch wyraźnie nieprzyjemnych panów w niebieskich strojach. Próbujesz odzyskać utracony na dzielni szacun, ale nagle okazuje się, że twój gang jest w rozsypce. Pozwól więc, że po świecie gry Grand Theft Auto San Andreas oprowadzę cię ja, Luke100, w pecetowej wersji tejże opowieści. Gra jest też na PS2, Xboxach i Macach. Zanim przejdę do samej gry, porozmawiajmy trochę o tym, co jako pierwsze rzuca się w... A, moje oczy! Co to za paskudztwo! Poważnie, jakim cudem pozostałe części GTA starzeją się z jako takim honorem, a ta gra tutaj wygląda dziś, jakby słoń podtarł nią sobie tyłek. Po jakimś czasie przestaje się to aż tak zauważać, ale pierwsze wrażenie jest tragiczne. Fabuła w GTA San Andreas jest właściwie trochę lepsza od tej z Vice City. Jest tu miejsce na kilka niezgorszych zwrotów akcji, ale przede wszystkim dla mnóstwa zwariowanych postaci. Poważnie, w mało której grze można spotkać tak ogromną galerię dziwactw. No i nie jest tu aż tak bardzo widoczne, że początek i koniec są nieco oderwane od reszty. Przejście między tymi fragmentami jest bardzo płynne, a one same zajmują co najmniej kilka godzin, a poza tym są jeszcze powiązane kilkoma misjami w środku. Nie jest to idealna fabuła, ale zdecydowanie można się wciągnąć. San Andreas oddaje do dyspozycji gracza ogromny świat podzielony na trzy główne miasta, pomiędzy którymi będziemy zmuszeni się przenosić, aby ukończyć grę. Klasycznie, aby ukończyć ją w 100%, trzeba się będzie sporo napracować, ale tutaj ilość wymaganych rzeczy jest niewiarygodna. Szaleństwa, unikalne skoki, zbieranie pereł, podków, zasprejowywanie znaków wrogich gangów i jeszcze kilka rzeczy czeka tutaj na każdego maniaka maksowania gier. A jeżeli będziemy chcieli odsapnąć, to już w pierwszym domu CJ'a znajdziemy konsolę. Czy mi się zdaje, czy San Andreas kilka lat temu zaczęło tę dziwną manię na umieszczanie w dużych produkcjach mniejszych produkcji? W stosunku do Vice City istnieje tutaj cała gama mniejszych lub większych urozmaiceń. Jednym z poważniejszych dodatków są samoloty. Co prawda spotykałem się z nimi dopiero w nieco późniejszym stadium gry, a latanie nimi to z początku cierń w tyłku, ale gdy już je opanujemy, czujemy się jak saper, który nadepnął w niewłaściwym miejscu, bo tylko nam się zdawało, że już się na nich znamy. Koniec końców jednak są całkiem zabawne w pilotażu. Z innych pojazdów pojawiły się rowery, ale są one niemal niezauważalną bzdurką. Może i są praktycznie niezniszczalne, ale ich prędkość doprowadzi do szału nawet slowpoke'a. Model strzelania uległ dość znacznemu przerobieniu. Teraz nie mamy przez cały czas celownika na środku ekranu i musimy go przywołać, przytrzymując prawy przycisk myszy, co jednak sprawia, że chodzimy nieco wolniej. Ta zmiana powoduje, że w stosunku do poprzednich odsłon GTA nasze strzały są dużo celniejsze. Oczywiście dodano też i wymieniono kilka broni.
Jeżdżenie pojazdami też się zmieniło, sprawiały one mi bowiem wrażenie bardziej ciężkich, ale jednocześnie bardziej satysfakcjonujących do prowadzenia przy dużych prędkościach. Z początku trochę na ten nowy system jazdy bluzgałem, bo nie jestem fanem jakichkolwiek ścigałek, a to jednak niewielki krok w ich stronę w stosunku do tego, co widać było w Trójce czy Vice City, ale koniec końców jeździło się całkiem przyjemnie. Carl Johnson jako postać również ulega tutaj ogromnej ilości zmian. I nie chodzi tylko o to, że można iść do sklepu i nakupować sobie różnych dziwnych fatałaszków. Nasz protagonista ma bowiem całą gamę różnych statystyk, na które możemy wpływać. Pojemność płuc, siła, otyłość, prowadzenie pojazdów czy strzelanie z różnych rodzajów broni to zaledwie kilka spośród masy różnych wskaźników, które będą się powiększać w miarę jak wykonujemy powiązane z nimi czynności. Dla mnie ten nieco simsowy aspekt był bez znaczenia, ale niektórzy zapewne będą chcieli się tym pobawić. O, i możemy tutaj również mieć swoją własną dziewczynę. Teoretycznie możemy ją wyciągnąć na randkę, a po udanej zabawie może i nawet zostaniemy zaproszeni do jej domu na gorącą kawę. Jeżeli nie znacie tej afery, poszperajcie w internecie hot coffee, ale po raz kolejny był to dla mnie zbyteczny bajer. I to mimo faktu, że jeśli laska lubi nas dość mocno, to otrzymujemy od niej specjalne bonusy. Misje są tym, co liczyło się dla mnie najbardziej i San Andreas zdecydowanie nie rozczarowuje. Nie wydaje mi się, abym ukończył wszystkie misje poboczne, bo kupiłem może dwa budynki je rozdające, jednak mój radar wyczyścił się z symboli kolejnych szefów dopiero po około 30 godzinach gry. I to jakiej gry? Do klasycznych pościgów, zabójstw, rozjeżdżania, kradzieży itp. Doszły jeszcze naprawdę przyjemne misje skradankowe oraz tak ekstremalne perełki jak kradzież myśliwca wojskowego czy szalony wskok na motocyklu do odlatującego samolotu, podłożenie bomby i wyskok. Za same misje San Andreas otrzymuje ogromne facebookowe lubię to. Obrzydliwą stronę wideo mam już na szczęście ze sobą, czas więc na audio. Eksplozje, dźwięki wystrzałów, odgłosy pojazdów i inne takie są jak najbardziej ok, a głosy postaci wypadają naprawdę dobrze. Pod względem muzyki może nie jest aż tak fajnie jak w Vice City, ale nie ma powodów do narzekań. Duża część utworów z Radia X już na zawsze będzie mi się kojarzyć z tą produkcją. W strefie mankamentów zaś ciężko znaleźć jakiekolwiek. Co prawda ziomalski klimat tej produkcji niezbyt mi odpowiadał, wolałem lata 80. z poprzedniej części, ale na pewno niektórym przypadnie on do gustu. Podsumowując, Grand Theft Auto San Andreas daje całą masę zabawy przez wcale nie krótki czas. Może i nie uda mu się zastąpić w moim mózgu honorowego miejsca GTA Vice City, ale jest zdecydowanie jednym z najlepszych trzecioosobowych shooterów, w jakie grałem. Ponownie więc 5 na 5.